Da się, jest tam chyba, żeby nie było w ogóle.
No właśnie. Kejka.
No, Tumberski jak zwykle musi wpieprzać i pełna gęba. Wiecie?
FPS-ów nie widzę. Zapomniałem włączyć.
No ja. To ciasto dobre.
Nie wiem czy... <clears throat> No.
<laughs>
Wierzę.
Agunia zrobiła ciasto. Tylko język mnie piecze teraz, nie wiem czemu.
Czemu ona już nie żyje?
Czy może nie, że nie żyje, tylko wisi. Gramy w tryb normalny, bo shuffle się nie da grać.
Szufle żal. Piramida. <clears throat>
No to witam pana. Tęskniłam się.
Bo chory jesteś, człowieku.
Fajne on też tu jest.
Nie wiem, czy ta gra działa dobrze, tak szczerze.
Co się dzieje z nią, twoim zdaniem?
Nie wiem. Aha. Mam limit klatek na 60.
Gdyby?
Mhm. Już zmieniłem właśnie.
Aha, bo ty zaś wszystko dobra, rozumiem. Mhm. No to nie będzie chyba coś mega źle, nie?
Czy on tak ginie cały czas?
No bo nią cały czas goni, lol.
No, na pewno.
Z Carlosa tutaj. Nie mogę jej ściągnąć. A ty też tu jesteś nagle.
Wziąłem hit. Ara, cienia się.
Widzę, Carlos też zainteresowany to.
No, płetwy.
W sensie biegniemy, nie?
Płetwy chce mi zabrać.
Jak on śmiesznie w ogóle biegł, jak było to, że mnie gonił z tą Marią, że w ogóle nie skomentuję jej biegu, nie? Ale jak on biegł, jak się odwracałam parę razy, śmiesznie, tak tu, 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 tu tymi stópkami, tak powolutku, nie?
No, tak. On cały czas za mną, jest chory.
Ale na przykład nie wiem, czy on mnie mógł zabić tam, jakbym się zatrzymała.
To tak, a jak?
No idź, czemu nie idziesz?
No, blokujesz mnie cały czas.
Aha, Boże, przecież on był z tamtej strony. Czekaj, chyba odpuścił.
Przyszłaś jak zwykle przeszkadzasz. Taka pomoc od was.
Zresztą tak ci przeszkadzam właśnie.
No. Już mnie zabiła właśnie.
Być PM.
Czacha dymi mu, a ty co? Aha.
Zaszady mi. Poszło.
Nara. Zero genów.
No ona robiła to zaś, patrz, no nie wierzę.
No ona w ogóle nie umie grać.
No bo ona przy genach jest i on idzie do niej i ją zabija. Carlos coś tam próbuje. A w małym jest ten? Nie ma gena. Uważaj, bo te są. Raka. Ejo? Ejo? Tutaj jest ten totem, jakbyś chciał. Ła. A, to na.
Nie chcę słyszeć tego.
Czego?
UW.
Ale to ja nie robię UW żadne.
Wcale.
Ja robię EOE.
No chyba chora jesteś.
Tak. W to jest UW? UW.
Nie, U.
Nie wiem, ja nawet.
Tak samo jak właśnie ty mówisz.
EUE? Tak?
Dobra.
Nie, to nie jest to.
Się nadajesz, widzę.
Nie wiem, co to za UW. Nie jestem taka na czasie jak ty.
Nawet nie wiesz, co mówisz, dziecko.
Młodziaczku. Czemu? <laughs>
Czemu?
No.
On mnie teraz dostać już mnie na zawsze chce.
No, my robimy... Aha, ja robię tylko na małe. Już mnie dobrze słychać!
No co znaczy?
Cicho, głośno. Wszystko przestawiane wiecznie.
On nie umie sobie poradzić, a on nas zginęła w sekundę, ja nie rozumiem.
No bo ona była przy genie i nawet pewnie od tego gena nie odbiegała. On podchodził i ją uderzał i ona leżała, no.
Gratulacje.
Carlos go teraz robi fajnie. Troszeczkę. Mhm. Pochwalone i o. Dobra.
<laughs>
No serio! Boże, na skończenie.
A teraz ty się bawisz? Ła.
Jezu, no jakby mnie tu nie blokowało wszystko, może bym się pobawiła. Zablokował mi okno. Kurwa. Albo ja sama sobie zablokowałam.
Jak sama. Miałem wodę wziąć, zapomniałem, muszę czekać.
Kuźwa! Nie mogłam się ruszyć.
Koniec meczu.
Proszę?
Wodę zapomniałem wziąć.
No to weźmiesz sobie zaraz po tym.
<clears throat> Ale ja już chcę pić, a nie zaraz. Proste.
To odejdź od biurka i idź po wodę i się napij.
Nic nie można zrobić w tym meczu. Nic nie można zrobić, bo ciągle was goni wszystko. Ciągle giniecie.
Przestań narzekać.
Zobacz, kurwa, on też będzie zaraz leżeć. No właśnie.
Nice! Trzy ryje pełne. Zadowoleni z życia.
Tak, i za tobą poszedł. <laughs>
<laughs> Gdzie ty, kurde? Gnoju, myślisz... Co? Ja.
Nie wiem, jak ta latarka w ogóle weszła, ale okej, spoko, nie narzekam.
Animacja, Janet. No ona weszła tak jak zawsze mi. Też? Mhm. Spoko, wbijam się w rury. Chociaż tylko po to Dead Hard poświęciłam. Dobra.
Jezu.
Dobra, no weźmie mnie i lecę dalej, nie? A wy się tam może zajmijcie tym.
Byłem.
Gnami.
Mhm.
Patrzę na mnie, idzie.
Carlos go wziął na siebie zaś.
Mhm.
Nie wierzę w niego.
Leczę się w szafce. Ale on mi tu zaś idzie. Aha.
On sam nie wie, gdzie idzie.
Aha. No, jak otworzę tą szafkę, to zdechnę. Poszedł. Aha. Postać szafki nie otwiera, już wychodzi spokojnie. Łeb. Oj, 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 oj.
Lol.
Lol, ale jaki dźwięk, ty.
Mhm. Mi zrobi klatkę.
Mhm. O!
No rób tą klatkę, Boże.
On nie chce zrobić klatki, on chce się chyba podnieść.
Bez sensu.
Och Boże, o Boże. No to ja nie wiem, tyle się przemierzył, żeby klatkę by zrobić, przecież nie da się paletą ogłuszyć wsadzane do klatki.
Zamknięty.
<clears throat> No może się da, ej. My nie wiemy. Ile to wiglowanie, Boże. Ełe, łe, łe, łe.
On mnie widział chyba.
Eba?
Wyciągniemy z szafki, patrz.
No, a masz jakiś DS?
No. Nie mam, bo przecież z klatki mnie wyjął, do kurwy. Zapomniałem, że to nie jest hak.
No, to jest już raz któryś mówię niesprawiedliwe troszeczkę. Aha. Nice. Na maksa?
Na maksa, na maksa.
To jest taka hajna, nie? Na maksa, cena. No.
Boże, mam dość. Nie sięgnie paleta. Ta jednak.
Nie sięgnie? Kurwa, patrz, gdzie on stoi!
<laughs> Jaka hajna. Boże.
Zostawiam ten mecz, lol.
Nie wierzę w to.
Ja powiem ci, że wow, nie? Czasem stoi bliżej i ci nie sięgnie, nie?
Tak.
Carlos Oliveira, Sereira, Tupeira. Zostaw Dwighcik.
Prosto ginął już oprócz niego, może by powiesił go raz chociaż. 5 genów tylko jeszcze. Mój gen w ogóle nie skopany, cały czas tyle było, ile zostawiłem go.
Wiem. Mój bardzo do zera. Aha, jeszcze mam pasek. Gdzie oni mi tu zaś idą?
Nie, masakra z wami.
Dobrze z tobą wszystko nic.
Mhm.
Okej. <laughs> Nic to było powiedziane.
No ja mam.
No ju. Ja gena co zrobił dzisiaj.
<laughs> Można robić takie rzeczy. Jest taki tryb.
To znaczy jaki tryb?
O, skończyło się DBD. Znaczy, no, renderować skończyło.
Która?
No nie, robione. Ciekawe, czy artefakty z Split Fiction. On się sam ściągnął?
Prawdopodobnie tak, ponieważ ma zakaz leczenia. To znaczy, że zrobił sobie sam.
A to giniesz już, tak?
Nie. Not yet. Pewnie. Mhm.
Not today, I'm afraid.
Masz.
Nie wiem, co oznacza świdrowanie językiem.
To znaczy, jak co oznacza?
Ty tak robisz, no to nie wiem, co to znaczy.
No Jezu, głupoty, lololo na przykład.
Aha, super.
No. Oh my god. Dobra, na wykończeniu ogólnie, dobrze. <laughs> Boże, jakie brzydkie tutaj ucieczka. Dobrze wygląda. Zaś mu zrobiłeś pisnę. Oba!
W ogóle nie łapała ta latarka, CDS zrobił.
Mhm. Ale co, powkurwialim go, to powkurwialim, nie?
Ale Oliveira.
O, ja.
Co mam robić?
Pomagać Carlos Oliveira i denerwować.
Ale już nie mam jak.
Jakbyś moją. Z moich zwłok.
Nie powiesi go, bo przecież się zesra. Ja nie wiem, gdzie ty.
Ma umartę? Nie. Widział cię.
Nie wiem.
No, no, no! Alex.
W ogóle nie działa to.
Kradłeś moją latarkę? Ja nie wiem, w które tu trzeba świecić. Nie rozumiem tego. On umarł. Poświęcił dla ciebie życie.
Nic nie da, bo umiera 2 lata jeszcze.
Nie, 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 nie! Ach. Po stopie przyciągło. Mhm.
<laughs>
Nie, nie, nie!
Nie ma tego włazu nigdzie.
To może w tej dziurze wpadanej.
Nie mam to w ogóle Dead Hard, niby dlaczego?
Limit. Nic nie słychać, tylko jego muzykę głupią.
No tak.
Jest! Jezu! Przepraszam. No skakuj!
<laughs> Czekaj, czy się nagra z lagami, jak będę robić na tym, czy nie.
Znaczy, co jeszcze chciałam powiedzieć, że może zmieniło się to, jak GeForce zaczął nagrywać i dlatego Vegas świruje wtedy.
Czemu ta mapa jest?
Lekarz jest.
Lekarz! Dobrze czujesz? Wyjdź z tej szafki do kurwy.
Wszystko wiadomo.
Albo wyłazisz, to masz przejebane.
Jak się drzesz coś?
A tu następna w tej szafce obok była, ty.
No to pokazuj mu zaraz. Tak się nie gra w grę. O Boże, oczywiście ciebie, nie?
Tylko ona stała centymetr ode mnie dalej.
Pokaż mu na te szafki.
Ja będę za nimi biegł.
Okej. Czemu? Aha.
Boże. Nie mogę mu nawet palcem pokazać, że tak, bo przecież się darł.
O Boże, zguba Franklina, no. Jezu, jaki lak!
Jeszcze mi pokocała ona. <laughs> Nie trafił jej, przecież kurwa nie wierzę. <laughs> No i dobrze, nara.
Czemu on ją bije? Ona pokazuje na ciebie.
Za to, że ja w szafce otworzyłem, że ona była. Aha. No.
Boże, no chciałam...
Fajnie, fajnie.
Nie no, jakieś dwie debilki. By się dziadek przydał komuś.
Co to ma być w ogóle? Każe robić.
No to rób, rób.
Ale ja nie będę je podnosił ich.
No nie, nie! I on ma spodnie za krótkie. Śmieszne.
Okej, okej, tak, my się zgadzamy. Ją też nie. Okej, dobra, no idziemy sobie. No ale... Aha, dobra. Będziemy w dwójkę mecz robić?
Ja się znęcam nad Larą.
Patrz, idziemy siku. Potem idziemy myć rączki. No, to taka jest higiena. <laughs> Poszedł. Co one robią w ogóle? A to ty jej robisz, tak?
No?
<laughs> Tamta umarła. <laughs> O nie, czuwak. Się nie da tak dużo razy robić. Coś ten totem co tam zrobić?
To ręką je macha. Dobra, my też chodźmy umrzeć.
Nie, ja gram.
Tak. Gdzie jest jakiś hak?
Nie ma, umarło, no nie ma haków.
Nie chcę mnie zabić.
Ja idę do kibla robić gen.
No i nie będę robić tyle genu.
Już dawno byś zrobił pół, a tu łazisz i narzekasz.
No ale... Będzie trwał 2 lata.
Szybciutko. Jakieś skrzyneczki znajdziemy może.
Człowiek chce się zabić, on mówi, że nie i chuj.
No właśnie, nie da się samemu tu zabić. Rezygnacja. Proszę. No ile razy?
<laughs> O Boże.
Tak dużo razy.
No, <laughs> jeszcze przy genie mi stoi, to wiesz.
Trafiamy w białe i o.
Nie, na pewno.
Mam sobie kopać te geny, czy...
Nie za bardzo.
Gdzie robisz?
U góry mi kazał gdzieś.
Okej.
Czemu się nie drzesz?
No bo nie mam wzięte.
Słucham. Na Steve'ie nie masz wzięte? Nie wiem, co ty masz. Okej.
Okej. To mamy następne.
Boże, nie chcę mi się tego robić.
Ach Boże, skończ narzekać. Haj, no mieli.
Nie mam pytań w ogóle.
Chodź mnie blokował.
W drugą stronę test. Boże.
Ze stresu.
4 lata zapomnieć chcę przyjaciółką. Coś tam.
Jak mogłam tak powiedzieć mu? Okej.
No, specjalnie łazisz, mi się darł.
Wyleczyć ci dupulkę.
Nie.
Tu masz totem. Tam idziemy? O.
Tak nas zajebie.
Myślisz?
<laughs>
Dlaczego ten perk się odnawia?
Co, 30 sekund? Nie wiem.
Przed chwilą się darłeś i już zaś?
Lubi prądy tam.
A co za ekscytujący mecz.
Niech mnie powiesi, żebyś zadanie zrobił.
On nie zrobi.
Spróbujemy, no spróbujemy.
Jeszcze trzeba bramę otworzyć najpierw.
A tu nie geny, nie ten? Jeszcze jakiś gen jest. Pokazałby nam.
Będziesz je do mgły szła jeszcze, czy nie?
Dzisiaj?
Mhm.
Nie, już zmęczona.
Boisz się?
Nie, trochę, bardzo. Nie włączyłam ani razu od tamtego czasu.
No, więzienie.
No, wystraszyłeś mnie.
No to najpierw zagadki trochę.
Hmm?
Najpierw trochę zagadek.
No, ale boję się, że będzie tak jak w tym tunelu, takie to, co wisiało na tym suficie od dołu i takie miało...
To będzie potem.
Tryskało takim białym. To wygląda jak pulok, jak z puloka sperma leciała.
No, okej.
No a nie? Dobra, idziemy. Chodź tą bramę otwierać. Idź. Jezus, widzę priorytety. Starcie japy. No Boże, nie mogę. Ma być śmieszne? Mhm.
<laughs> Się kulą, kurwa, nie wiadomo o co chodzi.
<laughs> No fajny ma tą twarz w tym, nie?
Trzeba go zawołać.
No i teraz nie. Do haka. Tylko żeby mnie zrobił. Gdzie tu jest jakiś hak? Nie ma nagle?
No. Okej. Może się uda. Muszę spieprzać, żeby mnie nie uderzył, nie?
Tylko. Mhm.
Dobra. Ściągnij. Dobra, ja będę uciekać.
Może on myśli, że ty też masz.
Nie. Powiedz, kiedy się zaliczę. Zaliczyło?
Tak, teraz. Mhm.
Dobra, no to idę. Dobra. Też. Masz dat. Aha. Chciałam na 3-4 zrobię, ty zrobię. Masz dat, to zrobimy razem.
O Boże.
<laughs>